Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem francuski cydr, tak? Galipette Rosé. 4% alkoholu. I tutaj piszą tak, że jest średnio słodki. Fermentowany z czystego 100% soku jabłkowego. A jabłka się odmiana jabłek, którą wykorzystali, Pommes à Chair Rouge. One mają taki czerwony miąższ. I to nadaje prawdziwego charakteru i smaku. O, i taką odświeżającą kwaskowość. No dobra, no teraz spróbujmy. Spróbujmy kapselek <clears throat> srebrny kolas, nic ciekawego. Fajny kształt butelki. Troszkę taki inny, prawda? Taka podobna do starodawnych butelek dla dzieci na mleko. Tylko nałożyć smoczek i czemu nie? Dobrze, przejdźmy do cydru. No takie ciemne złoto. Chociaż jak tutaj biorę pod lampę, to tak jakby miał jakieś czerwone przebłyski. Piana, która nawet jeszcze się utrzymuje, jest leciutko różowa. Aromat jest przyjemny, jabłkowy, taki kwaskowy. No, może nawet nieco takich nut deskowych jest. Przyjemnie, odświeżająco. Spróbujmy. Wasze zdrowie. No jak to jest średnio słodki, dosyć wytrawnie, jest ta kwaskowość i nawet jest taka wręcz cierpkość na końcu. Tak, takie cierpkie No nie wiem, czy te jabłka są cierpkie. Nie. Ale wyszedł cierpki cydr. Jest bardzo odświeżający. Fajnie się go pije, zgadza się. Przyjemny, ale dlaczego nazwali go pół słodkim? Nie wiem. Fajne jabłka w smaku. Takie właśnie kwaskowe, soczyste, z taką cierpkością. I tyle. Bardzo przyjemne. <clears throat> Zdecydowanie troszkę inny cydr. Zresztą cydry francuskie są robione raczej podobnie do wina niż brytyjskie. Brytyjskie są fermentowane raczej jak piwo. Także od razu jest różnica. On ma takie winne trochę właśnie smaki. Leciutką jakby nutkę deskową. No i ta cierpkość jest fajna tutaj. Podoba mi się. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się też podobała, także dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!